My teraz łączymy się z Radiem Park, łączymy się z Kędzierzynem Koźle. Z nami za pośrednictwem Skype'a jest już Bartosz Walat. Czy my się widzimy i słyszymy? Dzień dobry, witaj Bartku.
Widzimy się, słyszymy. Dzień dobry bardzo.
Dzień dobry. Czy to prawda, że dziś absolutnie wyjątkowa okazja? Czy to prawda, że Radio Park kończy 21. urodziny?
To prawda. Dzisiaj mamy 21 lat, dosłownie w 93 roku o godzinie 10:43 o poranku Radio Gaga, taki wielki przebój grupy Queen, powędrował na falę eteru 93,9 FM. No i od 21 lat to radio funkcjonuje, rozrasta się i tak dalej, i tak dalej. I właśnie 21 urodziny dały nam jasną wskazówkę, ile tych pączków mamy dzisiaj zjeść, bo oczywiście każdy tutaj się licytuje i szukamy rekordzisty wśród naszej redakcji, który właśnie 21 pączków zje. No ale łatwo nie jest, bo oprócz tego jeszcze torty, jeszcze ciasteczka, wiadomo jak to wygląda.
Co szykujecie specjalnego, jeśli chodzi o obchody urodzinowe radia? Cóż się będzie działo na antenie dziś oraz w kolejnych dniach? Bo jak się domyślam, ten jubileusz już dokładnie zaplanowany.
Dokładnie tak. Dzisiaj na antenie nasi słuchacze mogli słyszeć wspomnienia, mogli trochę powspominać, za naszym pośrednictwem przekazać życzenia. Dużo anegdot było, jak co roku zresztą, ale przede wszystkim chciałbym was, chciałbym waszych widzów zaprosić na jutrzejsze wydarzenie, koncert, imprezę, która odbędzie się w Piecnej koło Krapkowic, to jak najbardziej województwo opolskie. W Discoplexie A4 organizujemy 21. urodziny, na których zagrają nasi prezenterzy, którzy oczywiście w wolnych chwilach DJ-ują i będą koncerty, będą konkursy, konkursy z nagrodami, jak najbardziej będą to nagrody dumne, piękne i rzeczywiście podkreślające znaczenie Radia Park w regionie, więc naprawdę zachęcam. Oczywiście uczestnicy, pracownicy Radia Park nie mogą brać udziału w tych konkursach. Już żałuję, bo rzeczywiście niektóre perełki są cudowne. Oczywiście będziemy robić zdjęcia, oczywiście będziemy kroić tortę, oczywiście będziemy się oblewać szampanem. Wszystkich słuchaczy i widzów telewizji TVS zapraszamy.
Bartku, pięknie Ci dziękujemy, pozdrawiamy gorąco. No wybacz, ale my tych 21 pączków na pewno nie zjemy. Myślę nawet tutaj wspólnymi siłami zgromadzonymi w reżyserce raczej to się nie uda, aczkolwiek będziemy mocno trzymali kciuki za wasz piękny jubileusz, no i trzymamy kciuki za koncert.